Cześć wszystkim, ja nazywam się Michał Mielnik, to jest 331 odcinek VideoNewsa, pierwszy w 2022 roku i z tej okazji chciałbym złożyć Wam najserdeczniejsze życzenia, życząc Wam, abyście dokonywali w tym roku samych dobrych technologicznych wyborów i aby faktycznie w tym roku technologia nas nie rozczarowała. Dzisiaj porozmawiamy nieco o przyszłości, bo będzie zarówno Xiaomi 12, który w Polsce pojawi się w najbliższych miesiącach, ale będzie także o cyberbezpieczeństwie i co nieco o bardzo nietypowych wynalazkach. Zresztą widzieliście już na miniaturce. Zapraszam do oglądania. No to zacznijmy od nowych smartfonów Xiaomi, bo pojawiły się aż trzy takie modele. Ciekawy jestem, czy wszystkie dotrą do Polski. Na razie nie wiadomo nic na ten temat, natomiast wiemy, że Xiaomi 12 i 12X będą stosunkowo mniejsze, zwłaszcza w porównaniu z ubiegłorocznymi edycjami. W ich przypadku producent postawił na mniejsze 6,28-calowe ekrany AMOLED Full HD z odświeżaniem 120 Hz. W przypadku modelu Pro większa 6,73-calowa matryca LTPO AMOLED oferuje rozdzielczość 3200 na 1440 pikseli. Model Pro wyróżnia też system czterech głośników stereo, gdy mniejsze smartfony zaoferują po dwa głośniki. Xiaomi 12X to w ogóle ciekawy kompromis cenowy, bo nie dostajemy bezprzewodowego ładowania i dostajemy słabszy procesor, ale nie taki słaby. Snapdragon 870 akurat jest procesorem, wydaje mi się, całkiem wydajnym i też rozwiązaniem na lata, a na pewno pozwoli obniżyć koszty tego urządzenia. Xiaomi 12 i Xiaomi 12 Pro oferują z kolei bezprzewodowe ładowanie maksymalnie 50W. W modelach 12 i 12X przewodowe ładowanie przy akumulatorach 4500 mAh obsłuży ładowarka 67W, zaś w 12 Pro dostaniemy ogniwo o pojemności 4600 mAh, za to z obsługą 120W ładowania. Modele 12 i 12X stawiają na 50-megapikselowy obiektyw główny Sony IMX766, zaś 12 Pro na większy sensor 50 megapikseli IMX707, także z optyczną stabilizacją. W tańszych modelach znajdziemy z tyłu ultraszeroki kąt 13 megapikseli oraz 5-megapikselowy obiektyw makro, z kolei droższy 12 Pro otrzyma 50-megapikselową ultraszerokokątną matrycę z polem widzenia 115 stopni oraz 50 megapikseli z podwójnym przybliżeniem. Ceny tych telefonów możecie zobaczyć na stronie videotesty.pl. Zaczyna się to wszystko od 2000 zł, kończy się na prawie 3500, ale weźmy pod uwagę, że nie ma tutaj uwzględnionych europejskich podatków, więc ostatecznie te ceny mogą być całkiem nieprzyjazne. To, co może stać się bardziej przyjazne, to OLEDy od LG, które już pod wieloma względami są bardzo dobrymi rozwiązaniami, jednak jednej rzeczy im brakowało, czyli bardzo dobrej jasności. Lepsze rezultaty LG Display osiągnęło m.in. dzięki zastosowaniu deuteru przy produkcji LG OLED EX. Firma znalazła sposób, by ekstrahować go z wody i umieszczać w panelach telewizorów. Jasność diod organicznych wzrosła w ten sposób o 30%. To wszystko przy zmniejszeniu ramek urządzenia z 6 do 4 mm.
Na lepszą jasność przekłada się też nowy algorytm przetwarzania obrazów. Ten będzie analizował zachowania użytkownika, by na podstawie oglądanych przez niego treści i warunków zapalać diodę w sposób dający najlepsze rezultaty w danym pomieszczeniu. Technologia pojawi się w konsumenckich telewizorach w drugim kwartale 2022 roku. Wiecie, co jeszcze pojawi się w 2022 roku? Jeszcze więcej zamieszania, gdy chodzi o telewizory obsługujące standard HDMI 2.1, bowiem wkracza nowy standard HDMI 2.1a, ale tak naprawdę wszyscy mogą nazwać swoje telewizory HDMI 2.1a i nikt się tym nie będzie przejmował, bo od czego przecież jest Centrum Standardów, oni mają to gdzieś. Nowością względem HDMI 2.1 w HDMI 2.1a będzie obsługa Source-Based Tone Mapping, czyli wspomagania HDR-u. SBTM nie zastąpi Dolby Vision czy HDR-u, a będzie jedynie wspierało tę technologię i stanie się to zasługą dopasowywania sygnału ze źródła do możliwości telewizora, tak by nie ustawiać parametrów nieadekwatnych do możliwości ekranu. Pozwoli to m.in. na uniknięcie przepaleń. Przystawki Smart TV czy konsole zyskają obsługę HDMI 2.1a za pomocą aktualizacji oprogramowania. Nie oznacza to jednak, że wszystkie urządzenia z HDMI 2.1a otrzymają standard SBTM. To od producentów będzie zależało, czy chcą wykorzystać nazwę HDMI 2.1a, ale nie muszą wtedy nawet wkładać tego SBTM. Ponadto reszta funkcji charakterystycznych dla HDMI 2.1, jak Variable Refresh Rate czy obsługa 4K przy 120 Hz, będą opcjonalne w standardzie HDMI 2.1a. Tak więc jak będziecie kupować telewizor albo monitor, no to po prostu patrzcie uważnie, bo możecie się srogo rozczarować. Mniejsze zamieszanie może być przy ekranie, który będziemy smakować. Homei Miyashita, profesor Uniwersytetu Meiji w Tokio, stworzył ekran, który po polizaniu imituje smak rzeczy, którą na nim widzimy, choć tak naprawdę nie chodzi o ekran, a o pewne mieszanki smaków i folie, na które są one nakładane, a która to folia potem ląduje na ekranie. Taste the TV składa się oprócz ekranu z kanistrów z 10 rodzajami smaków oraz dystrybutora folii. Ta po wytryśnięciu na niej odpowiedniej mieszanki substancji ląduje na ekranie. Według jednego ze studentów, który brał udział w eksperymencie, wygenerowany smak czekolady faktycznie przypominał rzeczywisty wyrób. Miyashita już wcześniej zasłynął stworzeniem urządzenia, które po przyłożeniu do języka mogło wygenerować dowolny smak. Stworzenie takiego ekranu z modułem podającym kosztowałoby $874, czyli około 3,5 tysiąca złotych. Naukowiec widzi dla niego szereg rozrywkowych zastosowań. Mógłby on uczyć smaków albo pokazywać te, które powstały w jakiejś kuchennej aplikacji. Ponadto urządzenie mogłoby testować użytkowników pod kątem znajomości smaków czy wspólnego gustu. No, jest to inwencja z gatunku japońskich, ale musiałem się z Wami podzielić, bo wydaje mi się, że takie wynalazki też po prostu warto czasem pokazać. Tymczasem ważny news. Rząd powołuje Centralne Biuro Zwalczania Cyberprzestępczości. Nowy organ zatrudni ponad 1800 policjantów, natomiast nie będą to typowi policjanci, którzy przeszli test sprawności fizycznej. Wystarczy po prostu wiedza na temat wszystkiego, co dzieje się w cyberbezpieczeństwie. Oczywiście niezbędny będzie nowy oddział policji, takowy powstanie i pochłonie 450 milionów złotych, zaś na całą jednostkę cyberbezpieczeństwa będzie wydane w ciągu 10 lat 4,4 miliarda złotych. No i będzie to jednostka, która będzie częścią policji, będzie zajmowała się wyłudzeniami, walką z pedofilią czy kradzieżą tożsamości. Tych problemów, które pojawiają się w sieci, jest oczywiście sporo. Miejmy nadzieję, że przełoży się to na lepszy stan dla nas, no i że ta fotowoltaika przestanie przez to dzwonić tak natrętnie.
Z tej strony Aleksandra Mojecka. Ja kontaktuję się z Wojewódzkiego Programu Zachodniopomorskie Dba o Zdrowie.
Tymczasem ja dzisiaj nagrywam dla Was z nowego aparatu, bez lusterkowca. Oczywiście tutaj jeszcze muszę poprawić pewne rzeczy związane z jakością, nauczyć się paru ustawień, natomiast warto powiedzieć w tym miejscu, że bezlusterkowce raczej już wyparły lusterkowce, a ostatni gwóźdź do trumny wbija szef Canona. W rozmowie z japońską gazetą Yomiuri Shimbun szef Canona Fujiyo Mitarai zapowiedział, że produkcja flagowych lusterkowców Canona zakończy się w ciągu kilku lat. Canon jako ostatni wykazywał zainteresowanie rynkiem, z którego wcześniej zrezygnowało Sony oraz Nikon. Wszystkie trzy firmy od lat rozwijają profesjonalne aparaty bezlustrowe. Ostatnim tchnieniem w portfolio Canona jest zaawansowany model 1DX Mark III, wypuszczony jeszcze w 2020 roku i kosztujący blisko 32 tysiące złotych. Już w styczniu 2020 roku Canon zapowiadał, że skończy z tworzeniem obiektywów na bagnet EF, chyba że znajdzie się odpowiednio duża liczba zainteresowanych. Od tego czasu nie powstały nowe obiektywy, a producent przerzucił swoje siły na model EOS R3. Analogiczne ruchy wykonało Sony, które od lat w serii Alpha nie postawiło na lusterkowiec, a niedawno do wyścigu dołączył Nikon, umacniający segment profesjonalnych bezlusterkowców za pomocą Nikona Z9. Tak więc po lusterkowcach czy lustrzankach zostanie nam tak naprawdę nazwa, która opisuje każdy bardziej skomplikowany aparat. Zobaczymy, czy za parę lat zmieni się to na bezlusterkowce, ale podejrzewam, że w świadomości takiej masy chyba nie. Tymczasem czas na krótkie informacje i jeżeli myśleliście o tym, aby ostrzyć sobie włosy na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej, to ktoś już próbował to zrobić i zupełnie szczerze nie jest to dobry pomysł, więc raczej nie rekomenduję Wam tego rozwiązania, nawet jeżeli macie maszynkę z wbudowanym odkurzaczem. Tymczasem SpaceX przeżywa spory kryzys wizerunkowy, bowiem jego satelity Starlink ostatnimi czasy nie mają dobrej passy, no i prawie zderzyły się z chińskimi satelitami, a to wszystko wynika z braku wiedzy o tym, gdzie te satelity się znajdują, no i po prostu Chińczycy wylali swoje żale na serwisie Weibo, a Elon Musk w sumie nie przeprosił. Na Elona Muska i jego firmy zły może być także Tuomas Katainen, który chciał wymienić baterię w swojej 8-letniej Tesli S. Okazało się, że kosztowało to praktycznie tyle co nowy samochód, więc w ramach frustracji bogaty Fin postanowił wysadzić w Teslę i faktycznie 30 kg dynamitu wystarczyło, aby to stało się bardzo widowiskowe. Tymczasem technologia może nam się odgryźć, co widać chociażby po przykładzie Alexy. Ostatnio ta zaproponowała dziecku mało wybredną zabawkę, by włożyło ładowarkę do połowy, a potem przyłożyło do metalowego końca monetę. Na szczęście rodzice szybko zainterweniowali i faktycznie nie stała się tutaj żadna krzywda. Tymczasem, gdy mówimy o zawodnej technologii, warto wspomnieć o rosyjskim układzie graficznym Elbrus 8C, który był tworzony od początku do końca w Rosji, ale jednak nie sprostał on testom największego rosyjskiego banku Sber i faktycznie nie pojawi się w systemach tego banku, więc trochę szkoda, że nie mamy nowego gracza na rynku, który zaproponowałby coś dobrego, a z drugiej strony, skoro jest pole do poprawy, no to miejmy nadzieję, że za parę lat zobaczymy coś lepszego. A na koniec znak czasów, czyli najpopularniejsza strona główna na świecie to już nie Google.com, a strona główna TikToka, choć oczywiście jest to nieco naciągane, bo każdy na tej stronie głównej widzi coś innego. A tymczasem to wszystko w VideoNewsie 331. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Cześć!